Donalda Tuska, więc...
Nie, nie, naszą kandydatką jest Magdalena Biejat w wyborach.
Znaczy, no tak, ale waszym szefem jest Włodzimierz Czarzasty.
Ale gorliwość, z jaką pani się tutaj zabrała,
To tutaj brakuje w tym materiale rzeczywiście Włodzimierza Czarzastego, który mądrze twierdził, że Armia Czerwona wyzwoliła Polskę. No.
no to akurat też tutaj mieliśmy.
No, Amerykanie tutaj nie przyszli.
Znaczy to nie jest...
A Armia Czerwona wyzwoliła Polskę?
Amerykanie nie przyszli tutaj Niemców.
Przepraszam, kiedy było wyzwolenie Polski? Proszę mi przypomnieć, bo ja widzę, że pani...
Proszę pana, manipuluje pan w tej chwili.
Aha, manipuluje, proszę państwa.
W tym
Uwaga, to jest manipulacja.
Kiedy wyszły sowieckie
Pytanie
front, nie,
wojska?
proste.
Kiedy
ale tu przeszły
Kiedy wyzwolona
radzieckie wojska wyszły?
wojska radzieckie, proszę pana, przez
została Polska?
I co ze sobą przyniosły, proszę pani?
Amerykanów, Francuzów, Anglików tutaj nie było.
Oni nas wyzwolili czy podbijali?
Oni walczyli z Niemcami.
A wyzwalali nas czy podbijali? Czy sobie podporządkowywali?
A to pan sobie odpowie.
Nie,
Znaczy, pani poseł
A co robili z Polakami,
znaczy ja to pani pytam.
Prokop-Paczkowska widać nie wie.
Ja
którzy walczyli z
Ja
ja tu nie przyszłam
Niemcami w Armii Krajowej?
odpowiadam.
Pani poseł?
odpowiadać na pana pytania.
A, przepraszam, a na moje pani byłaby uprzejma odpowiedzieć, kiedy Polska została wyzwolona?
Pani poseł?
Kiedy została wyzwolona? Kiedy PiS doszedł do władzy pewnie, tak?
Nie, no już proszę pani, pani ma jakąś fobię i obsesję.
No państwo tak twierdzili, że
Proszę państwa, tam w lewicy każdy jest magistrem, po prostu.
my byliśmy w niewoli do